I przepić jeszcze.
Ręcznie zawijane.
Wow.
Currywurst.
Currywurst.
Boże, jakie to jest złe.
Takim.
Przepysznie.
Siema.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj testujemy, mam nadzieję, że pyszności z Rossmanna. Jest ze mną Domo, którego już znacie i kochacie. <laughs> Mamy kolejny test w naszym duecie. Tym razem postawiliśmy na rzeczy z Rossmanna, takie trochę dania gotowe, trochę takie półprodukty. Zobaczymy, jak będzie to wszystko smakować. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to najpierw zasubskrybujcie, żeby odkryć te smaki razem z nami. Zaczynamy po prostu od razu od ciepłych dań, bo mamy 4 ciepłe dania. Pierwsza miseczka to leczo z soczewicą brązową z marki So Food. Ja niestety nie przygotowywałam do tych dań żadnego ryżu. Mamy po prostu chleb. Podzielmy się chlebem. Tutaj mamy soczewicę, mamy jakąś paprykę, pieczarki. Co? Wzięłam jedną łyżkę, to ja najpierw spróbuję, a później ty.
Jakiś taki gotowiec zwykły, nie? Nie robi szału.
Tak, ale niezłe jak na... Spodziewałam się czegoś gorszego. Czuć te warzywka, jest przyjemny taki lejący się sosik. Takie leczo dosłownie. Smakuje to jak takie leczo domowe. Ja bym tutaj oczywiście dodała więcej składników, ale to jest gotowiec, który kosztował tam nieco ponad 10 zł w Rosie. Ma soczewicę, dodacie do tego jakiś ryż albo chlebek. W sumie spoko, jak potrzebujecie czegoś na szybko. W domu zrobicie milion razy lepsze, ale nie jest złe. Ciepłe, fajne, przyjemne. Nawet ta papryka mi nie przeszkadza, a ja nie lubię papryki. A co ty myślisz o tym daniu?
Ile to kosztowało jeszcze raz?
Troszkę ponad 10 zł.
No to w ogóle nie warto, moim zdaniem.
Gotowców nie ma dużo. I to takich gotowców stricte, że nie kupujesz kotleta i musisz sobie zrobić z niego obiad, tylko taki posiłek dosłownie, że bierzesz do tego bułkę i od razu masz posiłek.
No nie wiem, ja bym nie kupował.
No ja też nie.
Jak trudno.
<laughs> Ja też nie. Teraz przechodzimy do drugiej rzeczy z tej samej firmy So Food i są to gołąbki wegańskie w sosie pomidorowym, ręcznie zawijane.
Wow.
To musi być dobre. Jak coś jest ręcznie zawijane.
Ktoś włożył dużo wysiłku, żeby ręcznie zawinąć.
Proszę bardzo, tutaj kawałek gołąbka.
Okej. Najpierw zapach. No, gołąbek normalny. Co tam jest w środku?
Pieczarki jakieś widać, no nie wiem dokładnie, nie analizujmy tego.
Takie dobre jest generalnie, ale takie mdłe trochę, jeżeli chodzi o środek. W sensie jakby nie czuć co to w ogóle jest.
Że co, nie, słabo doprawione?
Jak masz gołąbki z mięchem, to tam czuć, że jest mięcho. A tutaj głównie czujesz sos i nic poza tym.
Jakieś tofu do środka by się przydało, ale jest to dobre. To jest chyba kasza i jest to niezłe.
W ogóle twoi widzowie sobie pomyślą, że jestem jakimś malkontentem, mi nic nie smakuje, żaden gotowiec.
Ostatnio w teście to tobie wszystko, znaczy może nie wszystko, ale tobie wszystko bardziej smakowało niż mi. Ja narzekałam i prawie wymiotowałam.
Kiedy?
Też 400 gramów, dwie gołąbki i sos.
No taki Posiłek za dychę. Może być, może być. Na pewno lepsze niż ten...
Niż ten gulasz.
No pewnie, zwłaszcza że do gulaszu jeszcze coś musisz dołożyć, a gołąbki podgrzewasz i gotowe, nie?
Tak. Tak, gołąbki bardzo fajne. Teraz przejdziemy do rzeczy z Enerbio. Historia jest taka, że byliśmy jakiś czas temu w Berlinie i tam bardzo popularnym daniem jest currywurst. Nie wiem, jak to się mówi.
Currywurst.
Currywurst. No i nie spróbowaliśmy tego. Nie było okazji, nie było ochoty. No to kupiłam w Rossmannie wegańskie currywurst. Wygląda to tak. Wygląda to jak jakaś taka wege kiełbaska w plasterkach w sosie pomidorowym i pachnie to curry.
Ja na samym początku myślałem, że to są jakieś marchewki takie w sosie.
Nie. Dobra, testuję.
No takie o, nie? Do zjedzenia.
To curry robi taki dziwny posmak.
To jest posiłek w stylu nie ma nic do jedzenia w lodówce, to zjem to na przyczepnego.
Taki niesmak pozostaje mi potem. Coś dziwnego w ustach. Bo jakby to było w samym sosie pomidorowym, bez tego curry, czyli nie byłoby to currywurst, tylko sam wurst, to byłoby to lepsze.
To jest de facto tak naprawdę taka parówa pociachana, nie?
Tak, bo o to chodzi w tym currywurście, nie? Że masz kiełbaskę w sosie pomidorowym curry. A my przechodzimy teraz do czegoś, czego się boję. Jackfruit w sosie curry.
Tego jeszcze nie było.
Jadłam w życiu może ze dwa razy jackfruita, był w porządku, ale to wszystko zależy, jak go doprawicie, bo jackfruit praktycznie nie ma smaku. To jest młody owoc chlebowca i on ma niby taką konsystencję jak mięso.
Dobrze, że dałaś ten chleb, to można przegryźć. I przepić jeszcze.
Boże, jakie to jest złe.
To jest zupełnie pierwszy raz, to nie jest, wcale nie nagrywamy tego drugi raz, bo nam się kamera zatrzymała. Powiedz, co masz w głowie na temat tego produktu. To może ja w międzyczasie powiem, że jest dosyć średnia.
To jest złe.
Ma strukturę włóknistą, jak już razem ustaliliśmy.
Tak, konsystencja jackfruita jest w porządku.
Podobnie na przykład do gulasza mięsnego, standardowego.
Takiego z karkówy.
Natomiast samo w sobie nie jest zbyt dobre, po prostu.
Ten sos jest obrzydliwy, jest po prostu obrzydlistwo. Smakuje to jak jakaś taka maź. Zapomnieć o tym. Zapomnieć o tym dosłownie i przejść do lepszych rzeczy, które wydaje mi się, że na nas właśnie czekają. To jest zwykła czarna kawa i my zaraz dodamy do niej mleko. Mleko z ziemniaka. Wiedzieliście, że z ziemniaka można zrobić mleko? Z ziemniaka można na przykład zrobić wódkę. Można zrobić najpyszniejsze dania na świecie i mleko.
Nawet pamiętam, że jak byliśmy w Wigandzie w Berlinie, to tam nie mogliśmy upolować w ogóle mleka z ziemniaka i w ogóle podchodzę do ekspedientki, tam się pytam, czy mają mleko z ziemniaka. Ona tak się zapytała, tak się, mleko z ziemniaka? Nie mamy. Tak jakby to była nawet tam jakaś taka nieoczywista rzecz. No się okazuje, że to wyszło do Rossmanna. W ogóle to na stałe, czy...
Tak, bo nie wiem, nie wiadomo, może badają rynek.
Okej.
Wzięłam wersję barista i wersję zwykłą. Zwykłą wersję sobie spróbujemy napić się z kartonu, a barista zastosujemy tak, jak jest to przeznaczone do kawy. Mleko z ziemniaka, podejście numer 1. Jak wiecie, ja ziemniaki kocham, jestem totalną ziemniakarą i mam nadzieję, że będzie to smakować ziemniakiem.
Nie czuć za bardzo niczym, nie?
Spróbuj.
Tylko wstrząsnę może bardziej, bo jak jest zatkane, to zauważyłem, że wtedy się o wiele gorzej trzęsie.
Tak nie chlupia. Chociaż to jest zatkane, nie?
Nie no, otworzyłam.
Okej.
To jest firma DAC i ona jest chyba ze Szwecji. A nie jestem pewna teraz.
I cóż, że ze Szwecji.
Ja tego nie powiem.
<laughs> Spoko, może być.
A czuć ziemniaka?
Nie powiedziałbym, że ziemniaka czuć, ale czuć coś niekorzystnego.
Oj no, a jest słodkie bardzo.
Ale nie ma tragedii, absolutnie.
Tak, to smakuje jak każde kolejne roślinne mleko. Także do naleśników, do owsianek, do placuszków, do kakałka.
Ale nie do picia solo.
Tak. I to ma w ogóle 1,5% tłuszczu, a to barista ma 3%. I zobaczymy, ja spróbuję. Jest lepsze. Nie, jest mniej tego posmaku dziwnego, ale nie ma ziemniaka.
I nawet w zapachu nie ma też czegoś takiego dziwnego.
Ale nie ma niestety ziemniaka w posmaku.
Jest lepsze. Nie, nie, jest dalej coś dziwnego w posmaku.
Ale lepsze.
Nie jest to ziemniak. Zresztą nie wiem, jak miałby smakować ziemniak w czymś takim.
Przepysznie.
Dobra, co lejemy?
Lejemy. Jestem ciekawa, jak będzie kawa z tym smakować, bo słyszałam rozbieżne opinie. Sprawdźmy tę kawę z ziemniakiem.
No spoko. Dobra, dobra kawka.
Ja ocenię, bo ja jestem specjalistką od kaw z mlekiem.
Możesz też zrobić ranking, czy lepszy od Alpro, Go Wege i tak dalej, i tak dalej. To będzie lepsze porównanie, nie?
Wydaje mi się, jest gorsze niż Alpro i gorsze niż to moje Vemondo, które kupuję cały czas, ale to mleko, pomimo że nalaliśmy go tak samo dużo, jak ja zazwyczaj sobie leję do kawy, to mam wrażenie, że czuć bardziej kawę, że jakby mniej przytłacza swoim smakiem napój, czyli kawę.
Ale to dobrze twoim zdaniem, źle, czy kwestia preferencji?
Kwestia preferencji, ja wolę Alpro, ja wolę Vemondo.
A może też troszeczkę za mało daliśmy, było więcej, bo ja zazwyczaj na przykład jak ci robię kawkę, nie wiem, czy ty też sobie tak robisz, ale pół na pół raczej, a tutaj było tak 60-70% kawy, bym powiedział.
Nie, to ja tak robię, jak tutaj przygotowałam. Jest dobre, ale czy warte to? Kosztowało 12 zł. Słuchajcie, nie. Jeżeli macie 12 zł na mleko, kupcie Alpro, kupcie Inkę, kupcie Vemondo, kupcie Tymbarka nawet. Przepyszne to mleko barista było z Tymbarka też, co piliśmy kiedyś.
Alpro to przecież jest taki sztosik, no jeszcze chyba nic, nie ma nic, co by sprzątnęło Alpro z rynku, szczerze mówiąc.
Dla mnie nie, chociaż grochowe też jest pyszne mleko. Oatly jest przepyszne też, tylko jest słabo dostępne w Polsce, ale Oatly też jest fenomenalne, tylko że to są te drogie mleka. Przejdźmy teraz do rzeczy, które myślę, że będą dzisiaj najsmaczniejsze, najfajniejsze. Mamy trzy rzeczy, którymi posmarujemy sobie chlebki. Mamy wegański krem nugatowo-orzechowy, czyli taka Nutella powiedzmy, wegańska. Ona kosztowała dużo, prawie dwie dychy na promce. Mamy pastę z Primaviki pomidory i bazylia, pasta w stylu włoskim, pachnie dobrze. I mamy pasztet, znaczy to jest pasta z tofu, z cebulką i drożdżami, z Lunter, a wygląda totalnie jak pasztet. Od czego chcesz zacząć, Domo?
Nie no, czekoladki byśmy zaczęli, nie?
To proszę bardzo.
Tak symbolicznie. <laughs> No co jest?
No to ja wezmę symbolicznie.
Wątpię, żeby było niedobre, także wiesz. Cyk.
Tylko z jasnym pieczywem byłoby lepsze.
No jakby inny chleb był, to by było lepsze. Mamy taki żytni, ciemny chleb, ale czekoladka
Jest takie. Nie powiedziałbym, że jest lepsze niż Nutella, ale jest wegańskie.
wegańskie. Ja nie pamiętam już nawet, jak Nutella smakuje. Bardzo dobra czekoladka. Jak szukacie jakiegoś takiego kremiku do naleśniczków, naleśniki musimy z tym zrobić. Tak jak kiedyś sobie z Nutellą robiliśmy.
Albo kiedyś takie śniadanie muszę sobie zrobić, jak u dziadków było właśnie, że wnuczkowi robili kanapki, sześć kanapek z Nutellą i to tyle.
<laughs> No, bardzo odżywcze jedzonko, naprawdę.
I coś takiego też można. Bardzo odżywcze. I tak prawie dzień w dzień.
Albo płatki z mlekiem.
Płatki z mlekiem u rodziców.
Najważniejsze to zbilansowana dieta. To teraz może znowu z pasztetem.
Znowu z tym pasztetem.
Ten pasztet jest zajebisty. Proszę sobie nabrać pasztet.
Cyk.
Pachnie jak pasztetowa moja miłość z dawnych lat.
Pasztetu może trochę mniej damy.
Pasztetowe zdrówko.
I cyk.
Kocham pasztet. To jest tak pyszne. Naprawdę, jeżeli jedliście kiedyś pasztetową, pasztetowa duda w takiej folijce, to to jest to.
No, ale jakbym miał na przykład wybierać między tym pasztetem a tą Nutellą, to bym wziął Nutellę.
Ja bym zjadła kanapki z pasztetem.
A ja Nutellę bym wziął.
Ja bym nie była w stanie zjeść dużo kanapek naleśniki bym z tym zjadła, ale nadal bym wybrała pasztet nad tym.
Żebyś mnie nie hejtowała nadmiernie, to bym sobie jeszcze na przykład wziął jabłuszko jakieś.
Prima Vite i pastę pomidory bazylia w stylu włoskim. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Przyjemna konsystencja, bardzo fajny zapach, taki mocno pomidorowo-bazyliowy, jak nazwa wskazuje. Ja bardzo lubię pomidory. Ona chyba jest z ciecierzycą. Czekaj, sprawdzę to. Tak, ona jest z cieciorką, więc nie jest to taka same pomidory z bazylią, tylko mamy jednak tą cieciorkę, mamy te strączki. Zdrówko włoskie.
No takim pesto smakuje.
To samo pomyślałam. Kanapka z czerwonym pesto, tylko mniej tłustym, bo ona jest bardzo kremowa, ale nie jest taka tłusta jak pesto. To wszystkie rzeczy, jakie przygotowałam dla Was do testu dzisiaj. Mamy jeszcze inne rzeczy w kategorii przekąski, ale zobaczycie je w osobnym filmie, bo nie chcę, żeby ten film trwał 2 godziny.
Nie ma tak dobrze.
<laughs> Musicie zasubskrybować ten kanał i poczekać na kolejną część filmu. Powiedz mi, Domo, co Ci najbardziej smakowało? Jakbyś miał na przykład, nie wiem, no parę rzeczy wymienić, takie co byś mógł kupić ponownie albo z przyjemnością zjeść.
Jest bardzo ciężki wybór. Nie jestem w stanie wybrać jednego faworyta.
A najgorsze co było? Chyba wiemy, co było najgorsze. W tym teście były dwie słabe rzeczy, ale jedna totalnie najgorsza. A reszta była dobra.
Jackfruit był najgorszy, to na pewno.
Proszę Was, nie kupujcie tego. Błagam. Zróbcie to dla swojego dobra, dla mojego dobra. Oglądacie te testy po to, żeby wiedzieć, co kupić, a co nie. Nie kupujcie. Błagam. Mleko z ziemniaka. Myślałam, że mnie czymś bardziej zaskoczy, ale to ja tak sobie w głowie uroiłam, bo ja strasznie kocham ziemniaki i jak tylko zobaczyłam parę lat temu w internecie, że jest coś takiego jak mleko z ziemniaka, to zamarzyłam sobie przetestować to mleko. Próbowałam zamówić do Polski, nie dało się. W Amsterdamie nie znaleźliśmy tego mleka, w Berlinie nie znaleźliśmy tego mleka. Polska 2023, Rossmann. Dziękuję Ci, Rossmannie, za to, że mogłam zaspokoić moją ciekawość. Jest to, wypiję to, ale nie kupię ponownie, ale jednak gdzieś tam ta polska dusza się cieszy, że z ziemniaka to jest zrobione i to Szwedzi to prawdopodobnie, chyba Szwedzi zrobili, a nie Polacy.
I cóż ze Szwecji.
Polacy zrobią z cebuli. Czekam na to, aż Polska zrobi po prostu mleko z cebuli.
Czy my już powoli kończymy ten odcinek?
A myślę, że kończymy, nawet możemy szybciej.
To ja tutaj mogę tą standardową formułkę.
No, nie wiem, o co chodzi.
Dajcie łapki w górę, zostawcie subskrypcję. Chcecie dostawać powiadomienia, to możecie nawet dzwoneczek kliknąć.
Do następnego, pa pa!